Siemanko, witam się z Wami i dzisiaj powiem Wam szczerze, miałem rozterki przed tym TechNewsem i to wiele, bo było naprawdę kilka ciekawych tematów i myślę, najpierw zrobię tych kilka tematów. Później stwierdziłem, porozmawiamy sobie o tym, że AI to nowy wyścig kosmiczny, bo naprawdę jest multum informacji na ten temat, ale stwierdziłem, czytając kolejne informacje, że ten temat być może zostawię na jutro, a dzisiaj porozmawiam sobie o czymś zupełnie innym, a mianowicie o Intelu. O Intelu, który sam ostatnio przyznał, że no te Arrow Lake'i to były takie średnio udane, że się pogubili na rynku PC-ów i uwaga, moim zdaniem jest to szykowanie gruntu pod to, żeby nie wydawać refreshów, jednocześnie ubić podstawkę 1851, czyli obecną, tą, którą ja mam tutaj, po jednej generacji procesorów, co na pewno nie będzie przyjęte w dobry sposób. Sam przyznam szczerze, chyba się troszeczkę zdenerwuję na taki stan rzeczy, chociaż przyznam szczerze, że chodzi mi po głowie wymiana platformy, ale nieistotne. Istotnym jest to, co powiedzieli później, a właściwie co zrobili, bo to, że nadchodzi Nova Lake i oni się chcą w Nova Lake'u odkuć, to nic, ale złożyli naprawdę ciekawy patent do urzędu patentowego. Pracują nad super rdzeniami. Czekajcie, to jest w kolejnej właściwie informacji i to jest naprawdę ciekawa rzecz. Wcześniej troszeczkę o Nova Lake'u, a dobra, walić tego Nova Lake'a. Przejdźmy do tych super rdzeni. Co będzie z Nova Lake'iem, to zobaczymy. On wyjdzie w przyszłym roku, w 2026. Ciekawsza jest ta technologia, która nadejdzie, no pytanie kiedy, ale wydaje mi się, że jeszcze w nienadchodzących procesorach. I właściwie, czy zastanawialiście się kiedyś, czym różni się rdzeń performance od rdzenia efficiency? Tak fizycznie, czym on się różni, albo jak można zwiększać wydajność rdzenia, co świadczy o tym, że jakiś rdzeń jest wydajniejszy od innego. A no właśnie, na rdzeń składają się tak podstawowe takie atomy tworzące rdzeń, to są po prostu tranzystory. Wyżej mamy bramki logiczne ułożone z tychże tranzystorów. Właściwie to można byłoby powiedzieć, że te bramki logiczne to są atomy, a te tranzystory to są kwarki, no bo pojedynczy tranzystor to jest najmniejszy, niepodzielny element składający się na procesor, chociaż właściwie też on jest podzielny, bo składa się z źródła, bramki, wejścia, wyjścia, więc też jest on z kilku elementów złożonych, ale te elementy same w sobie nie są w stanie stworzyć żadnego logicznej jednostki. Pojedynczy tranzystor już może być za coś odpowiedzialny, no ale generalnie one są łączone w takie klastry, czyli bramki logiczne i te bramki tworzą W swoich gigantycznych strukturach, bo idących w miliony takich bramek logicznych i miliardy tranzystorów, tworzą cały rdzeń. I żeby zwiększyć wydajność rdzenia, tak naprawdę albo zwiększamy taktowanie, czyli ilość danych, jaka jest przesyłana, jaką jest w stanie przetworzyć jeden rdzeń, albo zwiększamy jego wielkość, czyli jakby znaczy jakby ilość informacji plus to, że może mieć jakieś większe zestawy instrukcji i tak dalej, i tak dalej. Do tej pory tworzyliśmy wydajniejsze procesory, tworzyliśmy jako ludzkość, zwiększając albo ilość rdzeni, albo performance per rdzeń. I Intel wpadł na całkiem ciekawy pomysł i zrobił taki patent. Czy wykorzystają go? Bo wiecie, z patentami to jest często tak, że pytanie, czy on w ogóle zostanie w jakikolwiek sposób wykorzystany. Natomiast sama koncepcja wydaje się naprawdę zajebista. A mianowicie łączenie rdzeni mniejszych w super rdzeń. I teraz powiecie, czyli co? Bierzemy kilka procesorów, czyli ograniczamy wielowątkowość do jednowątkowości albo wręcz tworzymy wielowątkowość? No nie, to nie jest klasyczny hyperthreading. To jest tak naprawdę zwiększenie wydajności jednego rdzenia poprzez to, że normalnie zadanie, które zostałoby przydzielone do jednego rdzenia, jest robione na kilku rdzeniach, ale w taki sposób są te instrukcje wysyłane do tych kilku rdzeni, żeby później wychodząc z tych kilku rdzeni były łączone w jedną całość. To znaczy program, system, gra widzi te kilka rdzeni z zewnątrz jako jeden rdzeń. W środku jest kilka rdzeni, wiecie, wchodzi załóżmy przez bramę sygnał do jednego rdzenia. Program, wysyłając informację, myśli, że wysyłają do jednego rdzenia. Informacja przechodząc przez, wirtualnie to sobie rozrysujmy, bramę wchodzi do miejsca, gdzie jest kilka rdzeni. Tam jest rozdzielana na te kilka rdzeni. One przeliczają tą informację, każdy zajmując się jakąś jej częścią, przez to są to w stanie zrobić szybciej. I na wyjściu znowu te dane są integrowane, tak jakby wychodziły one z jednego rdzenia. Być może zawiłe jest to tłumaczenie, natomiast sama idea wygląda naprawdę, naprawdę ciekawie, że jak widzicie tutaj mamy zwykły procesor połączony, czekajcie, całe szczęście teraz ten aparat już łapie ostrość jak należy. Tu mamy kilka takich pojedynczych rdzeni i tu mamy procesor ten sam, tylko że kilka rdzeni połączyło się w jeden super rdzeń. Tak jak wiecie, Super Saiyanie, tam była integracja.
Songo z Vegetą, cuk, i powstawał jeden. To tutaj tak samo będą robić rdzenie. Pytanie, czy tylko będzie to na dwóch rdzeniach, czy na większej ilości. Jeżeli by to w udany sposób zadziałało na dwóch rdzeniach, to potem wydaje mi się, że ta ilość będzie sukcesywnie zwiększana, czy to do 3, 4, 5, 6, a może tylko parzyście, czyli do 2, 4, 6, 8 rdzeni będzie mogła być zwiększana ta ilość klasterujących się w jeden super rdzeń rdzeni. I rodzi się takie pytanie, czy ta technologia będzie wymagać jakiejś specjalnej takiej integracji sprzętowej? Wydaje mi się, że tak, że nie obejdzie się tutaj bez jakiegoś dedykowanego chipu, dedykowanych jednostek logicznych na procesorze, które będą odpowiedzialne po pierwsze za rozdzielanie tych danych, a później za ich integrację. Wydaje mi się, że nie będzie się dało tego rozwiązać poniekąd software'owo, bo po pierwsze procesor i właśnie takie działania logiki procesora wykonywane bezpośrednio na rdzeniach są raczej software'ooporne. Oczywiście bardziej firmware'ooporne, ale jakikolwiek, będę używał tak skrótowo, myślowo określenia soft w kontekście jakiegokolwiek oprogramowania, nie wiem, programowania, mikrokodów i tak dalej, bo nie potrzebujemy tego jakoś specjalnie tutaj rozbijać, bo mówimy o niskopoziomowym programowaniu procesorów. To właściwie fachowo się nazywa MKL, z tego co się orientuję. U nas w Automotive, jak jeszcze pracowałem, to właśnie de facto firma kupowała procesor i czasami procesor przychodził z gotowymi instrukcjami, czyli programowało się już wysokopoziomowe, już jakieś jądro tego procesora było, że tak powiem, ukształtowane, natomiast momentami programowało się procesory od totalnej podstawy, czyli od MKL-i, od programowania na bardzo, bardzo niskim poziomie obsługi procesora, bo tak to mniej więcej w Automotive wygląda. Tam wszystko musi iść niskopoziomowo, tylko czasami ten niskopoziomowy software był dostarczany, a czasami sami go programowali u nas programiści od podstaw, bo wymagaliśmy jakiegoś konkretnego działania, to wiecie, to też są jakieś tajemnice firmy, co chcemy gdzieś tam zaprogramować, co chcemy użyć. Czasami chcieliśmy stworzyć od podstaw jakieś rozwiązanie, które chcemy, żeby działało w taki sposób, jak jeszcze nic, co jest dostępnego na rynku. W związku z tym trzeba było ten hardware procesora programować od absolutnych podstaw. No i generalnie takie procesory nie są tak łatwe do, wiecie, zarządzania, jakby nam się to wydawało, że Intel opracował na przykład taką konkretną technologię, jak w przypadku tych rdzeni. No i teraz będzie to można wprowadzić w postaci aktualizacji do każdego procesora, żeby każdy procesor mógł takie super rdzenie tworzyć, bo to musi być naprawdę niskopoziomowo oprogramowane i oczywiście na etapie już procesorów będących w naszych komputerach producent procesora, czy to AMD, czy Intel, czy jakikolwiek inny, jest w stanie zmieniać gdzieś tam mikrokody, zarządzanie energetyczne tym procesorem w jakimś tam podstawowym stopniu, ale duża część działania procesora jest tam wstrzyknięta na etapie produkcji w fabryce i nie jest do zmiany, albo przynajmniej nie jest do zmiany w łatwy sposób, a już na pewno nie jest do zmiany w sposób z oprogramowania wysokopoziomowego, czyli z Windowsa, żeby tak skomplikowane niskopoziomowe instrukcje wstrzyknąć do procesora, czy nawet z niższych poziomów, z poziomu BIOSu, to jest niemożliwe. Taka ingerencja w procesor oznaczałaby, że no poniekąd można byłoby ingerować w hardware'owo w sprzęt, tak, że tak powiem, hakersko niskopoziomowo i bardzo, bardzo niskopoziomowo wbijać się do sprzętu. Dzięki temu żaden antywirus, że antywirusy to w ogóle na nic nie pomagają, ale to nie jest jakoś istotne, żadne zabezpieczenie systemowo-software'owe nie byłoby w stanie uchronić przed takimi niskopoziomowymi wstrzykniętymi na poziom nawet 0, czyli jądra. A 0 to jest w ogóle, mówimy o jądrze systemu, a co dopiero na poziomie hardware'u, który jest na poziomach poniżej jądra systemu, jeżeli chodzi o poziomy bezpieczeństwa, więc są to absolutnie rzeczy niedopuszczalne i niemożliwe do ingerencji. Na jakichś programatorach być może bylibyśmy to w stanie przeprowadzić, natomiast absolutnie mija się to z jakimkolwiek celem. Ale teraz do meritum, bo teraz zeszło mi gadanie kilka minut na temat tego, że no, my się nie mamy co tego spodziewać w naszych procesorach już obecnych, bez względu na to, czy Intela, czy AMD, czy jakichkolwiek. Będzie to prawdopodobnie przyszła technologia, o ile w ogóle zaistnieje. Tak jak wspomniałem na początku odcinka, producenci czasami lubią opracować jakąś technologię i wiecie, wymyślą coś w laboratoriach, bo jednak takie firmy, nie wiem, jak Intel, jak AMD, jak Apple, jak Nvidia, to są firmy, które mają gigantyczne zespoły badawcze. Tam idzie niejednokrotnie na badania więcej niż jakieś państwa wydają na całą swoją naukę. Dlaczego? Dlatego, że właśnie te badania, te opracowywanie nowych technologii może dać im ewentualnie przewagę w przyszłości. Tutaj dobrym przykładem jest Nvidia, która jest absolutnym dominatorem rynku w kwestii sztucznej inteligencji.
Czy ich rozwiązanie jest najlepsze? <laughs> Być może nie do końca, ale na pewno jest najpopularniejsze i wydawanie naprawdę grubych pieniędzy na badania w latach poprzednich i rozwijanie rdzeni CUDA bardzo mocno się opłaciło. I tak jest analogicznie w przypadku każdej firmy technologicznej. Gigantyczne pieniądze idą na to, co dzieje się w laboratoriach. A to, co dzieje się w laboratoriach i na takim poziomie naukowym, takim czysto można powiedzieć science poziomie, czyli czymś, co nie jest robione pod kątem produkcyjnym, pod kątem rozwoju produktu, bo oczywiście są takie jednostki badawcze, R&D, właściwie D to jest już development, R to jest research, ale chodzi jeszcze o taki bardziej science, jak research and development, czyli badania i rozwój, rozwój i dostarczanie, development, no, integrowanie i tak dalej. To są badania raczej takie już wyżej poziomowe, działające na znanych, opracowanych naukowo już rzeczach. A ten poziom naukowy, ten poziom science, czyli S, R and D bym powiedział, że takie są poziomy tego opracowywania nowego produktu w firmach. Science jest absolutnie czymś, co dzieje się często tylko i wyłącznie w laboratoriach i są tam pewne rozwiązania opracowane jako działające, jako jakiś pomysł na zasadzie w sumie to działa, w sumie ma to sens, być może kiedyś tego użyjemy. Na poziomie science wydaje mi się, że dużo firm ma bardzo dużo technologii przekraczających obecne możliwości sprzętu o naprawdę lata świetlne, jeżeli chodzi o możliwości. Tylko jest jeden problem. Firmy nie działają jak takie uniwersytety czy jednostki badawcze państwowe, a mianowicie firmy działają w nastawieniu na zysk. Wszystkie firmy, absolutnie wszystkie firmy działają w nastawieniu na zysk, bo oni muszą zarobić pieniądze, żeby móc je wydawać na ten science. W państwie to tak nie działa. W państwie można przepierdalać masę pieniędzy na science tylko i wyłącznie w imię idei. I to jest bardzo dobre, ja to w pełni popieram. Musimy inwestować w naukę, w rozwój, w innowacje i tak dalej, i tak dalej. Ale w państwie niekoniecznie musi się to spinać biznesowo, chociaż na przykład wiele uniwersytetów, nie wiem, jak MIT, jak Caltech w Stanach Zjednoczonych, działa na zasadzie takiej troszeczkę biznesowej. Tam wiele rzeczy, które jest opracowane, jest później sprzedawane i jest na tym robiony pieniądz. Ale to zazwyczaj jednak tak nie działa. Zazwyczaj robi się naukę tylko i wyłącznie w imię samej nauki. Natomiast firmy działają troszeczkę inaczej. Firmy robią naukę po swojej stronie, ale z nastawieniem na zysk. I wiele rzeczy opracowują i te rzeczy działają i te rzeczy byłyby lepsze niż to, co jest obecnie na rynku, ale wprowadzenie tego jest zbyt drogie. Przez to nie da zysku biznesowego, bo albo będzie w cholerę drogie, nikt tego nie kupi, a my wywalimy na to masę kasy, żeby to wprowadzić na rynek, bo od poziomu opracowania czegoś w laboratorium do momentu wprowadzenia na rynek jeszcze będzie trzeba w pizdu hajsu wydać, a potem okaże się, że to jest jakaś totalna klapa biznesowa, pomimo tego, że technologicznie jest to absolutnie cudo, ale na przykład kosztuje jakieś niesamowite, niestworzone pieniądze, dlatego takich rzeczy nie wprowadzamy, bo musimy na tym zarabiać, a nie dawać ludziom sprzęt tylko dlatego, żeby im dawać najpotężniejsze, najlepsze rzeczy, bo ludzie de facto takich najpotężniejszych, najlepszych rzeczy często nie potrzebują i jest to tylko i wyłącznie taki troszeczkę flex tych firm przed innymi firmami i takie zdobywanie jakiejś nobilitacji rynkowej, że wprowadzają coś, co jest naj, ale niekoniecznie się opłaca. No, wiecie, zysk kapitałowy czy zysk taki biznesowy może być różny, bo niekoniecznie musi być on czysto, tak jak mówię, kapitałowy czy finansowy, może być też to zysk marketingowy i wydaje mi się, że troszeczkę takim zyskiem marketingowym jest na przykład są na przykład karty takie jak RTX 5090. Jeżeli by wyszła jakaś wersja Super czy TI, to byłby czysto i wyłącznie, tylko i wyłącznie produkt taki, znaczy no czysto to raczej nie, no bo na tych kartach jednak się zarabia, ale mogliby wprowadzić kartę w obecnej generacji, która na przykład jest dwa razy bardziej wydajna, ale kosztuje 4 czy 5 razy więcej, bo jej koszt wyprodukowania był obrzydliwie drogi, albo karty z podwójnymi procesorami graficznymi. Oczywiście mogliby coś takiego wprowadzić, kosztowałoby to w cholerę, mało ludzi by to kupiło, słabo by się skalowało, ale byłoby wydajniejsze niż wszystko, co obecnie na rynku. Dlatego też tego często nie wprowadzają, a jak wprowadzali w przeszłości, bo były takie karty od AMD, były karty od Nvidia, było to raczej w kwestiach takich marketingowych na zasadzie, żeby pokazać, że nasze jest najnajsze i my mamy najmocniejsze. I robi się też takie rzeczy. Natomiast są rzeczy, które absolutnie nie opłaca się na daną chwilę wdrażać, no bo są po prostu tak bardzo drogie. I właśnie tutaj rodzi się pytanie, czy ta technologia Intela nie zatrzyma się na etapie laboratorium, bo już jak już przeszła ten poziom S, który sobie wprowadziliśmy w dzisiejszej dyskusji, czyli ten poziom science na poziomie, wiecie, jakieś badania były opracowywane do momentu, w którym został złożony patent. W momencie, w którym jest już patent, to zaczyna się ten etap D, czyli R, właściwie R. Mieliśmy S, mieliśmy Science, teraz Research, czyli takie badania na zasadzie tworzymy prototypy, sprawdzamy, jak to działa, czy faktycznie to działa tak, jak wyszło nam w laboratoriach, czy coś takiego nie będzie się wypieprzać, czy integralność danych nie będzie nam się tam gdzieś wysypywać. Wydaje mi się, że część tych rzeczy oczywiście jest na poziomie science, na poziomie nauki, na poziomie S sprawdzana, ale bardziej te testy muszą jeszcze na każdym z tych etapów przechodzą. Przecież już gotowy produkt, procesor wyprodukowany często idzie bardzo mocno do mocnych testów, żeby sprawdzić, czy nic tam się nie wypieprza. Przykład Nvidia. Nvidia, która już w tym roku miała wprowadzić procesory N1 i N1X. One były fizycznie wyprodukowane, przeszły każdy z tych etapów, chociaż tam nie było etapu S po stronie Nvidia, bo oni nie przeprowadzali tam żadnego science. Tam to było raczej robione tylko od etapu R, czyli od etapu już bazowania na znanych technologiach, oczywiście na ARM-ach i tak dalej. Wystarczyło je po prostu wziąć i opracować z tego, co jest znane jakiś procesor, a i tak to się wypieprzyło. I tak okazało się, że jest jakiś fatalny błąd fizycznie w tych procesorach i trzeba je produkować od nowa, gdzieś tam przeprojektować i wyprodukować od nowa, więc na każdym z tych etapów coś może się spektakularnie wypieprzyć. No i pytanie, na którym etapie tu się wypieprzy, a może się nie wypieprzy, bo sama idea jest zarąbista, więc ja bym nie chciał, żeby się wypieprzyło, bo wyobraźmy sobie tutaj taką konfigurację, jak na przykład w Nova Lake'u będziemy mieli, gdzie teoretycznie te procesory w najwyższej konfiguracji będą dysponować 52 rdzeniami. No i teraz wyobraźcie sobie, że z tych 52 rdzeni możemy tworzyć takie super rdzenie. Na początku gdzieś tej technologii możemy tylko z dwóch rdzeni tworzyć jeden super rdzeń, więc moglibyśmy stworzyć 52, to ile by nam wyszło? 26 rdzeni, takich super rdzeni, ale teoretycznie w 26 rdzeni do grania w dzisiejszych czasach to nadal jest za dużo. Więc co jeżeli byśmy mogli tworzyć z 4 rdzeni, chociaż tutaj za bardzo się chyba nam 52, żebym się teraz nie pomylił, nie dzieli na 4, dzieli. Skoro mamy 26, to jest połowa, to połowa z tej połowy to jest 18, tak? Nie, bo 18 razy 2 to jest 36, więc tu mamy 13 rdzeni. Wychodzi nam taka trochę nieparzysta ilość rdzeni, ale już załóżmy, że mamy jeszcze szybsze, mamy 13, ale jeszcze szybszych pojedynczych rdzeni. To jest oczywiście tylko i wyłącznie taki przykład, że po prostu mając procesory wielowątkowe do zadań wielowątkowych byłyby świetne, bo wykorzystywałyby tam wiele wątków, ale później, jeżeli mielibyśmy na przykład grę, która woli skorzystać z po prostu pojedynczego, mocnego rdzenia, moglibyśmy scalać te rdzenie w jeden, żeby tworzyć po prostu taki potężny super rdzeń. I nie byłaby to wielowątkowość. To nie jest wielowątkowość, nie należy tego mylić z wielowątkowością, bo to działałoby jak pojedynczy rdzeń. Swoją drogą już takie rozwiązanie w technologii istniało. Nie pamiętam, który model, ale chyba HTC, któryś z telefonów HTC Być może nawet ta technologia była szerzej zastosowana, być może nadal jest stosowana, nie interesuję się tą gałęzią technologii aż tak bardzo, ale było tak, że były wielopikselowe matryce, chyba w HTC-kach. I te wielopikselowe matryce mogły łączyć pojedyncze piksele, tak żeby tworzyły jeden większy piksel, przez to ten większy piksel mógł odebrać więcej światła i na przykład w zaciemnionych miejscach te zdjęcia mogły mieć mniej szumu. Normalnie mieliśmy niższą rozdzielczość zdjęcia, bo mieliśmy mniej pikseli, ale za to mieliśmy zdjęcie z większą ilością światła, czyli z mniejszą ilością szumu. Też właśnie bardzo podobnie działająca technologia, znaczy bardzo podobnie, to tylko i wyłącznie podobna jest tu idea łączenia się wielu pojedynczych, mniejszych rzeczy w jedną większą, która działa lepiej w jakimś konkretnym kierunku. No bo oczywistym jest, że w wielowątkowości to te rozdzielone rdzenie dają lepszy efekt. Podobnie jak w rozdzielczości te piksele. Było ich mniej, ale mieliśmy świetne światło, środek dnia, napieprza słońce, aż miło. No to nie potrzebujemy ich łączyć, bo po prostu mamy dużo światła, wręcz wtedy domykamy przysłony, żeby pozbyć się tego nadmiaru światła, a za to zyskujemy większą rozdzielczość zdjęcia, ale jak się światło nam kończyło, no to łączymy te piksele i zyskujemy więcej światła, ale tracimy na rozdzielczości. I tutaj byłoby podobnie, zyskujemy potężny, silny, szybki jeden wątek, ale tracimy na wielowątkowości. Naprawdę ciekawa technologia. Kiedy zaistnieje, ciężko stwierdzić. Takie rzeczy często są patentowane. Ile ja na przestrzeni tego, jak interesuję się technologią i o ilu patentach ja czytałem. Patenty na składanego iPhone'a to już 5, 6, o ile nie 10 lat temu były pierwsze. I co, i mamy składanego iPhone'a? Jeszcze nie. Ale mam nadzieję, że tego się doczekamy szybko, bo to naprawdę, naprawdę ciekawie wygląda. Dobra, tyle. Koniec tej gadki. To miał być krótki TechNIUS, ale przyznacie, że jest to ciekawe naprawdę zagadnienie, żeby o tym rozmawiać i czekam na rozwinięcie. Mam nadzieję, że będzie się ta technologia rozwijać i że dostaniemy coś więcej, więcej mięska w tym temacie. Naprawdę byłoby miło. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Miłego wieczoru, nocy, dnia Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia jutro. Cześć!